Wiadomo, że ten system korzeniowy tych drzew najmłodszych wymaga największej pielęgnacji, podlewania, stworzenia optymalnych warunków rozwoju do przekorzenienia się do tych głębszych warstw, dlatego tak to stosujemy. Też sposób montażu tych worków uzależniony jest od formy, którą podlewamy. Wiadomo, formy fastigiaty, które tutaj mamy, czyli wąskokolumnowe, stosujemy te worki na palikach, żeby nie dochodziło do odparzania tej korony, która jest wykształcona. Też to są takie rzeczy, które dla nas będą ciekawym doświadczeniem, ale na pewno podstawowym zadaniem jest zapewnienie przeżycia oraz właściwego rozwoju tych drzew.
Na razie wspomaganie kropelkowe ma sto pięćdziesiąt drzewek na skate plazie wzdłuż ulicy Kusocińskiego, Staropolskiej oraz przy Alei Wyzwolenia. sześćdziesięciolitrowe worki napełniane są najczęściej deszczówką zebraną z dachu Zakładu Aktywności Zawodowej przy ulicy Węglowej. Do dowożenia wody pracownicy Z A Z u często używają też elektrycznego samochodu, choć nie tym razem. Te worki samoistnie opróżniają się w siedemdziesiąt dwie godziny, nawadniając równomiernie system korzeniowy. I jak zapewnia zarząd dróg i zieleni w Pile, ta metoda jest nie tylko skuteczniejsza, ale i tańsza niż tradycyjne podlewanie roślin z beczkowozu.